PK na Avalonach wyszło dzisiaj bardzo, bardzo zarąbiście. I to jeszcze 8-4 w Masterpiece. To już w ogóle zaskoczyło wszystkich, że w ogóle tak można się na Awał brać. Ale co będę ci opisywał, weź to zobacz sam. Jadą, jadą, jadą jeszcze!
Łapcie, łapcie coś. O kurwa, zsiadł tank, chodźcie, ej.
Buzdygan się poświęcił. No to dobrze zrobił.
Zajebcie go, zajebcie go, zajebcie go. Szybko, szybko, szybko.
Niech ktoś stopa im spali jeszcze.
Uderzył nas chyba, wiesz?
A niech ktoś mi stopa spali.
Dobra, ktoś tu popcha.
Dziękujemy ci.
700.
Dziękujemy za donate.
Tam tank bohater.
Chodź w nas.
230.
No
O, oddało, oddało.
No i z bossa jeszcze dwie książki.
Kurwa.
Znaczy kurwa puma.
Tak, czyli to jest wilkołak.
Tak, tak.
Walczą, walczą, walczą.
Szybko, szybko,
Uda zjedzcie, uda.
Epiket dostajesz na shota jak coś.
No.
Uciekaj na razie. Kombata mamy. Cały party mamy?
No.
Tak, dojeżdżam.
Od tyłu mamy party.
Hila łapie, chodźcie w hila.
O kurwa, my bez tych.
Jezu, cooldown, Artur, trzymaj się!
Dawajcie hila napierdalaj.
Wszystko w tarczę poszło.
Stolar biją, heala nam biją.
Wiem, my im też.
Zajebcie tego heala. Rap kill, rap kill. Kill zaraz padnie kill. Zaraz padnie kill. Dobrze, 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 dobrze. Pada, pada, pada.
Kurwa.
Padł.
Nie stakujcie się na wilku.
Potrzebujemy heala, potrzebujemy heala.
Karolina i za wilkołakiem, za wilkołakiem.
Robont rękawiczki gońmy.
Za wilkołakiem.
Za wilkiem, za wilkiem, on z tyłu.
Spierdala, spierdala. Przerwę mu. Przerwałem, nice.
Nice, brawo.
Wyciszam go, wyciszam.
Szybko,
Bomba, bomba, bo zginiemy zaraz.
Kurwa jebany.
Nice.
Kurwa!
Dobra.
Dobra, mamy.
3 miliony.
No chuj, nie zdążyłam, miałam cooldown. Jedzenia nie zjadłam.
Umarła? O, umarł Epik. No trudno.
A rękawiczki uciekły, tak?
Rękawiczki nas zmontowały.
Co ze mnie przeżyło?
Nie wiem.
Jak ktoś to broń się
O kurwa, heal 3, 2,5 miliona.
Tak samo wilkołak.
Lutujcie, lutujcie, lutujcie.
Zlutuj ktoś jeszcze tego heala. Ja już miejsca nie mam. 2,5 bani miał jebany.
Ale się kurwa tam zestakowaliśmy, jak przypierdolił.
No.
No.
Chodzą. O kurwa, 8, 4
Ja 8, 4 cały set.
Ja pierdol, na hita mnie zmontował.
W ekscelencie. To oni chyba.
Następny 8-4 cały set.
O ja pierdolę, ja się wypierdalam.
Ci co przeżyli macie coś jeszcze? Ja mam 400k.
Na PK nie będzie. O, jakoś się wyjebał.
No próbowałem, ale Monta mi zbił. On mi Monta zbił na bile jedną.
Robienie PvE na PvP, tak się kończy.
Ej, ja znam tego kit.
Do wilka.
Wy się bijecie?
O kurwa, o kurwa.
Nie stakujcie się, żeby...
Idą. Idą kurwy. Dawać heala, dawać
Powrót, powrót, powrót!
Kurwa.
Wyciszyłem heala! Heal wyciszony!
Zabijamy.
Chwila jest.
Ty śmiercionośki mnie walą!
Zajebiemy.
Zajazd killa, zajazd killa.
Killa, chodźcie na dół.
Kurwa, ale chwilę.
Pas, pas, pas.
Uwaga, nie stakujcie się, nie stakujcie, bo one shot będzie.
Tak. Karolinka, chodź szybko, szybko, szybko.
Jadę, jadę, jadę,
Chwila, chwila, chwila.
Killa dawajcie.
Full, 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 full.
Wyciszenie, wyciszenie ma.
Mamy, mamy, kurwa!
Śmiercie, śmiercie, śmiercie. Heal, heal me, heal me, heal me.
Bo one nas wycinają.
To za perdża, kurwa, idealny.
Mamy ich, kurwa!
Ja pierdolę.
On tu jest, on tu jest. O, uważajcie, bo jeszcze kogoś zabił.
Dojechać! Jedźcie w moją stronę.
Zbierajcie, spierdalajcie stamtąd.
Jedźcie w moją stronę.
Szybko, szybko.
Uciekaj.
Lutujcie mnie, zlutujcie mnie. Mąż, mąż.
Ja
Lutuj mi, lutuj mi, kurwa.
Umrę, ja umrę.
Lutuj mnie.
Nie, ja też umrę.
Też umieram.
Nie.
Mam 14 baniek przy sobie.
Ja żyję, ja żyję.
Chodźcie tu do mnie.
Uciekaj, Dawid!
Uciekam.
Ja pierdolę, 7
14 baniek ze mnie.
Ja mam 8 na sobie.
Ja też się wyjebię. Ja mam 2700.
Ja pierdolę, czemu nie poczekaliście na wszystkich?
Kurwa, wyjebałem się. No to i co mieliśmy czekać?
Nie mogliśmy, nie mogliśmy czekać.
No kurwa.
Kurwa, nie cofną się.
Złap karko.
Dobra, mamy czaplę, chodźcie.
Dobra, my łapiemy z robotem karko jeszcze.
Ej, kto tu stoi na skrzynce?
No jednego. O nie, nie, bo to
Jezu, dajcie dojechać.
1 300 000.
Dobra, szybko, jeden lutujemy, my pomagamy.
Idźcie w moją stronę tutaj.
Dlaczego tam?
Bo ja dojeżdżam, żeby uleczyć.
Ale to nic, wszyscy żyją.
Nie, dobra, ustawiliśmy i tyle.
Jezu, bo ja się osrałam.
Nie możesz ty zawsze tak z tyłu być, bo jest przejebany, to musisz z nami.
Ale mi się długo ładuje, bo ja mam słaby internet.
Bo on was jeszcze dobić może.
Dawaj, Karolina.
Robot, uważaj.
Zaraz mu skille wyłączę.
A on ładny, on jest 5-3 berdysz.
Serio?
No mówiłem, 5-3.
No.
Uważaj.
Wyłączyłem skille, wyłączyłem skille. Nie ma skilli, nie ma skilli.
Ty uszatek, weź.
Dawaj mi go do odciny. Półtorej bańki. Półtorej bańki, super.
Ale i tak cały w trasza prawie poszedł.
Petardinho. I 1 300 000 z drugiego, kurwa.
O,
Peter.
Philips.
Dawać, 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 dawać. Trzymamy ich.
Nice.
Mamy, mamy, kurwa. Tam dużo pieniędzy jest. Dawać, dawać tą astralkę. Dobra, dali.
Kosa na złoto weszła.
Kosa do środka wjeżdża, rogacz do środka wjeżdża.
Dobra, pozbieram to, bo to
Uważajcie, żeby nie zeszczurował. Palcie pana, bo jest wielki.
Ty, ja mam 4 bańki już sobie.
Tam jeszcze jeden chłop.
Gdzie jest?
Niewidkę miał.
Do przodu, do przodu, do przodu.
On jest 5-3, zmontował. O kurwa, na złotej go łapiecie. Uszaty Dismont.
Ej, nie, no nie wjeżdżaj.
Odbij go.
Odbij go.
Dobra.
Próbuj go przegonić butami. Czy to jeszcze Bańka, bańka, dobrze, dobrze.
Ja go będę miał raczej. Super.
Nie, jednak nie dobrze, a może dobrze?
Mam go. Kurwo, nie mam go.
Kurwa. Jadę za nim.
Nie.
Proszę cię, on jest najdroższy.
Jadę na nim ciągle. To jest piątkowy koń zbroi. Gońmy go, aż go rozjebiemy po prostu.
Ma openkę obok, ale na opence też go dogonimy. Da się czy ucieka?
Spierdala.
No teraz już jak dojechałem, to ucieka.
Ja dzisiaj już nie znam strachu, jeszcze wypiję ze dwa piwa i...
Masz piwo?
No właśnie nie.
Ja cały czas piję. Cały czas piję.
No my, ja nie wiem, ja się zaraz będę... No i chuj, ile? 650k.
Nice.
No mówię kurwa, chodźcie.
Mają ten, to jest fajny
No kurwa, no...
Nie, Chesterno to jest kill. Wraca, wraca heal, zajazd heala z tyłu, zajazd heala z tyłu.
Tutaj mam śmiercionośki na mnie. Jeden do mnie, jeden do mnie po śmiercionośki chodźcie. Na niewidce. Niewidka.
Idź Karolina tam, idź tam, my heala zajebiemy.
Okej.
No kurwa, zmontują mi te śmiercionośki, no.
Stary, no mamy chwilę.
Ja pierdolę.
Oni te mają.
Czemu?
Dawaj reko. Zdismontował na mnie.
Do was heal jedzie.
No, nasz.
Kurwa, jak chuj, jebany, no.
Włączę muzykę.
Ej, łapią mnie.
Dobra, jadę tam.
Dobra, jedziemy, idziemy, idziemy.
Chodźcie do nas, tutaj. Tuż dwóch typa na Dimo.
Chodźcie.
Ty, epitet chyba ginie.
Ej!
No sorry, kurwa, no.
Jezu! Kurwa, nie zdążyłam, miałam cooldown.
Dobra, wyjebmy ich, będziemy wracać.
No zajebią nas zaraz tutaj.
No już idziemy.
Dawać te śmiercionośki, on jest droższy.
Tak, ja mam je na sobie. One wracają walczyć.
No i chuj, nie żyje.
O kurwa, niedobrze. Dobra, śmierć zabita.
To muzykę,
Zabity sztylet, on już ma one-shotuje. Sztylet one-shotuje. Ale zabijemy ich, zabijemy.
Sztylet martwy.
Wszyscy martwi.
Uważaj Reko, uważaj Reko.
Przytrzymam ci go chwilę, ale tylko chwilę.
Dobra, Lutujcie, lutujcie i wracamy.
Dobra, zabity. Ja przeciążony, musicie wylutować.
Epichyt, full trash epichyt jak coś. Full trash.
Ja.
Ja nie wiem, jedną rzecz mogę wziąć.
Pływałem
Dobra, ja.
Przejdzie czy nie?
Chyba przejdzie.
Przejdzie raczej.
No za nim, za nim.
Chyba że zestunujecie coś go.
Tak, do tyłu, do tyłu, do tyłu.
Nie mam kurtki.
3 sekundy, 3 sekundy.
O, dobrze.
Dacie radę, nice. Jest zabity, jest zabity.
Dobra.
Czarcia, dobra, brawo.
Brawo.
Bańka prawie.
No, stosunkowy, weź ktoś pomaga.
Mogę? A wziąłeś Mili?
Ja wziąłem już.
Gdzie?
O,
Będą się bić, będą się bić.
Tak. Łapcie ktoś coś.
Na turkę napierdalamy.
No chwila, chwila.
Kary, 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 kary.
Wyłączam, wyłączam skille na turce. Na turkę skille wyłączone.
Kurwa, to przeciągnięcie.
Chwilowo bandage.
Healer ma low, healer ma low.
Paperca.
Nie bijcie go, nie bijcie go teraz. Żeby nikt nie zginął, bo to wstyd będzie.
No to chuj.
Nie bijcie go po prostu, jak ma stoja na sobie. Nie bijcie go teraz. Kurwa, uff.
Łatwo ci mówić, jak
Dobra, macie skille, macie skille?
Musimy się rozdzielić z depsem.
Siad nam na chwilę.
Full heala, full.
Rozdzielmy się z depsem.
Wyłączam skille healowi, wyłączam skille.
No nie włączył.
Kurwa.
Kurwa,
Rozdzielmy się z depsem, żeby killer nie miał.
No tak, tylko zaraz odciągnę go od tego. Ja pierdolę.
Tylko nie zgnijmy. Killer daje radę u nas?
Mhm.
Tak, tak.
Dobra.
Dobra.
Rozdzielmy się.
Monstujemy heala teraz. Teraz.
Dobra.
Brawo.
Jak coś, to wam podrzucę, jestem z przodu.
Dobra.
Brawo.
736.
I ile?
To z Berdysza było 736.
No, zrobiłem.
Ale kurwa, długo.
No, długo
No bo to jest Berdysz się leczy plus naturka. To długo się leczą, ale mają mało.
Dawać.
Szybko, Karolina.
Kajtujemy, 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 nie bijemy się na razie. Cofaj, Artur. Cofaj, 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 cofaj.
Rekord ginie.
Cofamy, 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 cofamy. Cofamy, cofamy, cofamy.
Dalej, dalej.
Odlecz, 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 odlecz. Jesteście?
Oni mają
Kurwa, mam.
Będą montować, będą montować.
Dobra, Idziemy, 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 idziemy.
Jestem na nich, jestem na nich. Będą mnie zajeżdżać jak coś, bo jestem po tej stronie.
Kurwa.
Dawaj, Karolina, tam do przodu.
Dobra, ten Szorstki umiera. Szorstkiego, Szorstkiego. I teraz chwila, teraz chwila. Heal z przodu, zajedźcie z tyłu.
Nie heala.
Zajedźcie tego z tyłu.
Heal potrzebuję, potrzebuję heala, potrzebuję heala, dobra.
Dobra, spierdolił
Montował.
Heal zmontował.
Dobra, jebać go, jebać go.
Leczmy się, odleczmy się.
Nikt nie zginął, to dobrze.
Lecz po kolei.
Zajebmy tego moba, żeby rzutować.
Ja już zebrałem.
Uwaga.
Wszyscy żyją, wszyscy żyją.
Zajebmy go, żeby było.
Kurwa.
Mam obu.
To rozdzielcie się, jak się da radę. Najlepiej, żeby kogoś zabić.
Klaren Dimo.
Poszedł mi w górę, w górę mi poszedł, do niebies, na złotą włazi.
Nie, sorry, kursa.
Na złotą mi wlazł jeden.
To może go...
No jadę go, zmontowałem, jadę go.
O, już wiem, pichy, godzinę będę bił.
Dobra, kombo.
Na złotej mam go.
A nie zginiesz?
Nie, bejtuję go, kurwa, tak, żeby...
200, to oni to robili, ten tracking.
On ginie, Reko, czy nie?
Do podcięcia jest.
Dobra.
Podtniesz go? Podcinaj skurwiela. <laughs>
Chlast.
No i na złoty jedziemy.
A tam już ktoś na mapie, pewnie jakiś smolec. Kill na złotej, kill na złotej, wszyscy na złotą, kurwa!
Było po 8 baniek na głowę. A to co zostanie, to na gildię.
Tak, tak. 610 mam sobie jeszcze dobrać. No i co, wariacie, a ty tam dalej biegasz po opence i robisz sobie jakieś solówki albo grupówki? Nie, PK to jest dopiero kontent. Także co, wariacie, łapka, no i subskrypcja i widzimy się przy następnym odcinku.